Witam serdecznie na kanale, jestem Demon i chciałem was zaprosić na kolejny odcinek z Cyberpunka. Um, ostatnio pomagaliśmy Peralezom. Wdaliśmy się znowu w jakiś konf- konflikt e, polityczny razem z nimi. Także musimy się teraz spotkać z Peralezem i dokończyć... E, o kurczę, ale mnie zakręciło w nosie. I dokończyć tą misję. Mm, no moje autko troszkę poniszczone. Ale jeszcze jeździ. Także pojedziemy sobie do Peraleza. I w poprzednim zadaniu ta jego żona powiedziała nam, żebyśmy mu nie mówili o wszystkim, czego się dowiedzieliśmy. Typie, czemu ty chodzisz po drodze? Ale my chyba mu powiemy. Ja sądzę, że mu powiem o wszystkim. Będzie to bardziej ciekawe, tak mi się wydaje. Oczywiście na wstępie zachęcam do subowania, do zostawienia łapki w górę, żeby docierał kanał do większej ilości ludzi. Hmm. Kliknijcie też sobie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o pojawiających się odcinkach. Oraz zapraszam na Discorda. Na Discordzie pojawiają się informacje o live'ach na Twitchu. Także warto zajrzeć na Discorda. Warto tam być. Sorry ziomek, ale ja na dwóch kołach jechałem. Oj, przejechałem. Tak, tak, no. <clears throat> Numer zastrzeżony.
Nie ma żadnego znaczenia, co mu powiesz. Cokolwiek postanowisz, cokolwiek zrobisz, nic już nie zmienisz.
Co?
Wiemy, kim jesteś. Wiemy, czym jesteś. I wiemy, co chcesz osiągnąć. Stąpasz po kruchym lodzie. Nie przekrocz granicy.
Mhm, ciekawe.
预测不到宝贵的员工什么时候会被挖墙脚。使用泽塔科技最新安保无人机。
Witaj, Vi.
Mogę z nim gadać, o.
Musimy porozmawiać.
<clears throat>
Tak, wiem, Elizabeth już mnie wprowadziła. Wygląda na to, że dobrze zrobiłem, wynajmując fachowca.
A co dokładnie ci powiedziała?
Żadnych detali, tylko tyle, że S S I szpiegowało nas dla tego sukinsyna Holta. Opowiesz mi coś więcej?
S S I nie pracowało dla Holta. Toniecie w głębszym bagnie niż myślisz.
Eee, to znaczy?
Włamali się wam do mózgów, Jeff. Tobie i Elizabeth.
To ma być jakaś zabawna metafora?
Dziwne sny, zaniki pamięci, pomieszane wspomnienia to nie efekty przepracowania.
Nie wiem, co chcesz mi powiedzieć, ale nie podoba mi się kierunek tej rozmowy.
Obudź się. Twój mózg jest bardziej przeorany niż porno z wypożyczalni braindance'ów.
Nie płacę ci za uprawianie ze mną jakichś gierek. Mów wprost.
S S I pracuje dla ukrytej siły, która manipuluje twoim życiem. Ktoś przejął twoje życie i zaczął kierować twoją karierą.
Przyznaję, że było kilka wygodnych zbiegów okoliczności, ale...
Zaszczepili ci przekonania, osobowość, może nawet ten sceptycyzm, który tak mnie wkurwia. Najwyraźniej chcą, żebyś był ich burmistrzem. Modelują cię jak glinianą kukiełkę.
Kurwa! Muszę sobie przypomnieć, kto mi nakręcił tych z S S I.
Nie możesz polegać nawet na swojej pamięci.
Jeśli to prawda, nigdy nie będę wiedział, co w moim życiu jest prawdziwe, a co jest kłamstwem. Czekaj, był jeszcze ten włamywacz. Muszę do niego dotrzeć.
Nigdy nie uda ci się go znaleźć.
Nie, dorwę najpierw jego, a potem tych ludzi. Zdemaskuję tych skurwieli i zobaczymy, kto ma kogo w garści.
Did you know last-gen cyberware can damage your nervous system?
Żartujesz. A jak chcesz to zrobić? Chcesz walczyć z siłami, które kontrolują twój umysł? Które programują każdy twój ruch?
Musi być jakiś sposób.
Nie masz z nimi szans. Przykro mi.
Mój Boże. Muszę to jakoś powiedzieć Liz.
Twoja żona wiedziała o całej sprawie.
Liz? Jak to?
Domyślała się od pewnego czasu.
Elizabeth? Nie, powiedziałaby mi.
Bała się o twoje życie, o życie waszej córki. Trudno jej się dziwić.
Nigdy niczego przede mną nie ukrywała. I niełatwo ją zastraszyć, wierz mi.
Dostała anonimową wiadomość, że ma siedzieć cicho. Zareagowała jak idealna żona idealnego kandydata. Postanowiła chronić rodzinę.
To im nie ujdzie na sucho.
Co dalej? Nadal chcesz być burmistrzem?
Nie zrezygnuję teraz! Nie po to startowałem w wyborach. Poczekam na odpowiedni moment i wtedy uderzę.
Czy nie tego właśnie chcą?
Hmm. Dostaną więcej niż się spodziewali. A ty swoje pieniądze. Do zobaczenia, Vi.
Powodzenia.
Kurde, ja bym chciał mu pomóc do
Powodzenia.
I co o tym myślisz?
końca. <clears throat>
Moim zdaniem nie stoją za tym ludzie.
Mhm, kosmici.
Haha. Jesteś za młoda, żeby to pamiętać. Ale kiedyś sporo mówiło się o zagrożeniu ze strony przyczajonych w cyberprzestrzeni S I.
No, czyli kosmici.
To bez znaczenia. Najważniejsze, że facet podjął rzuconą rękawicę. Mój człowiek.
Okej. Dobra, dostaliśmy sporo hajsu za to. Dostaliśmy też doświadczenia sporo. W sumie to sobie szliśmy, bo już nie pamiętam. Chyba w refleks najbardziej. Chciałem sobie dobić do maksa. Najpierw to były karabiny. Możemy sobie to dodać. Dajmy sobie refleks, czemu by nie. I spójrzmy na questy kolejne. Księga zaklęć. Porozmawiaj z Nixem. Okej. Porozmawiaj z Nixem. A w ogóle to może przeczytajmy sobie zlecenie od Nixa. Zapowiada się ciekawie. Facet ma rece, e, reputację speca od zabytkowego techu, sprzętu sprzed upadku pierwszej sieci. Deki, dyski magnetyczne i tak dalej. Większość ludzi uważa, że te stare graty dziś również przydatne. Dziś równie przydatne co gramofony, ale ja nie byłbym taki pewny. Okej. Czyli co, mamy z nim tylko porozmawiać, ale o czym? O ty dziadu! Jeszcze znak... Jeszcze znak pytania będzie mi tu dawał. Masz coś do mnie, a teraz podnosisz ręce do góry, co? Koniec, ziomek.
Tak się załatwia sprawy w Night City. Prawie jesteśmy na miejscu. O, aż mi płonie w środku. To nieźle. Chyba mi się opony przegrzały. Czy ja tędy jakoś zejdę na dół? Nie, muszę iść naokoło. Mhm, czyli do Afterlife. Okej.
Davey,
Siema, siema.
Wi, słuchaj, taka sprawa. Robotę mam. Zainteresowana?
No raczej.
Słucham.
Widzisz, wpadłem na ciekawe ogłoszenie w sieci.
Niech zgadnę. Pigułki na potencję? mister Stad w okazyjnej cenie.
Jestem poważnym człowiekiem, Vi. I zajmuję się poważnymi sprawami. Ktoś sprzedaje księgę zaklęć. Hmm. Jeszcze sprzed upadku pierwszej sieci. Trochę się na tym znasz, prawda? No, więc wiesz, ile takie programy mogą być warte.
Chcesz, żebym wykradła tę księgę?
Niekoniecznie. Wystarczy, że ją kupisz, zwrócę ci pieniądze. I dorzucę drugie tyle.
Mam za ciebie robić zakupy. Co, może jeszcze wyskoczyć po zgrzewkę Nikoli?
Dobra, pomyśl. Kto chce się rozstać ze skarbem? Kto tak robi? Desperaci, Vi. A desperaci mają taką niemiłą cechę, że są nieprzewidywalni. Jedno niewłaściwe słowo i sięgają po broń. Dlatego to ty pójdziesz na spotkanie ze sprzedawcą. Z giwerą za paskiem.
Okej, zrobię to.
Zuch, dziewczyna. Prześlę ci zaraz namiary na sprzedawcę. Powodzenia.
Pytanie, ile to może kosztować? Zadzwoń do Reno.
Mhm.
W sprawie księgi?
Zgadza się.
Cena nie podlega negocjacji. Płatna w całości na miejscu.
Rozumiem.
Szam zawsze przynosi nam szczęście.
Niech będzie.
Doskonale. Wysyłam adres. Przyjedź sama.
Hej, Vi. Fajnie cię widzieć.
Mhm. Jak to wyjście tutaj? Nie mogę tu biegać? Co jest? Czemu nie mogę biegać? O, dobra. Teraz już mogę. Dobra, jestem z powrotem. E, wywalił mi błąd, bo nie miałem miejsca na dysku, a mam miejsce na dysku, nie wiem dlaczego. O B S mi płata jakieś figle. E, także nagrywamy dalej. <clears throat> I jedziemy pod wskazany adres. Ciekawe, czy samochód może mi wybuchnąć. Naprawdę go tak rzuca? <clears throat> Zaraz będziemy na miejscu, czterysta metrów zostało. No jedź! To fajne auto. No, fajne, podoba mi się. <clears throat> Kurde, coś mi na gardle siadło, no.
Tak?
Księga zaklęć. Masz ją?
Oczywiście. W bezpiecznym miejscu. Podam ci namiary skrytki, jak tylko dostanę pieniądze.
Próbujesz mnie wyruchać.
Bynajmniej. Ja po prostu...
A ja tego bardzo nie lubię. Kusi mnie, żeby zakończyć te negocjacje. Z hukiem.
To byłby wielki błąd. Po pierwsze, nie próbuję cię oszukać. Po drugie, jestem przygotowana na taki obrót spraw.
Hmm.
Nie robię interesów z oszustami. Lepiej, żebyśmy się już nie spotkali.
I co, już? <clears throat> A i wykradnij dane od Reno. Okej.
Błąd. Poważny błąd.
Weź się zlituj!
Spokojnie. Tylko
Dobra. No, a jeszcze mogę ten. pięćdziesiąt pięć jeden C B D. O, i mamy wszystko.
spokojnie.
Znaczy ja nie wykradłem tych danych z komputera? <clears throat> Aha, okej. W ten sposób. Mhm. Bierz towar ze skrytki. Tylko najpierw bym swoje auto chciał. Co tam się stało, że jest taki korek?
Co się dzieje?
No nie twój interes.
O cholera. Zetatech X P R. Przecież to ma z pięćdziesiąt lat.
Co najmniej. Miałem ten tablet. Wtedy to był szczyt techniki.
Okej. Okay. E, otwórz menu Jazz i zhakuj księgę zaklęć. W sumie czemu nie? <clears throat> Mhm. O kurde. Mamy aż tyle prób. Dobra, najpierw zróbmy to najdalsze. pięćdziesiąt pięć, jeden C. O kurde. Nie, jeszcze raz chcę spróbować. Mm, musimy... No, halo. Nie mogę zjechać tak na dół? Mogę, dobra. <clears throat> Musimy to na dole, na samym dole. Kopia wrogiego oprogramowania, a tu mam eksplorację danych. Schemat wytwarzania, to bym chciał. Wytwarzania haka wyższego stopnia. Dobra, czyli tak, pięćdziesiąt pięć i jeden C F F B D. pięćdziesiąt pięć, jeden C F F B D, spoko. Teraz dalej, mogłoby być E dziewięć, tylko że tu już nie mam B D. E dziewięć, B D, pięćdziesiąt pięć. Jest, ok. Ploteczki z B B S-ów. Sprawdziły. E, się sprawdziły. Forteca danych. Dlaczego nie mam myszki? Dobra, nieważne. <clears throat> Forteca danych Zetatechu to aha, Alcatraz. Zmodowane pitbulle przy każdym porcie wejściowym, speed trapy i S I A na punktach dostępu. Kiedy tylko postawiłem stopę na ich siatce, próbowali mnie dorwać flatline'em. Oczywiście nie ze mną takie numery, combo Aardvarka i Killer, Waj coś tam. On to zrobił. Bartmas się pojawił. Jak ktoś chce, niech sobie zatrzyma i przeczyta. Jakoś mnie to mało troszeczkę interesuje. A, nie w tą stronę. Jedziemy do Nixa. W takim razie. Jedziemy do Nixa. W palącym się aucie.
Jeszcze dalej? Myślę, że będziemy tu skręcać. <clears throat> Tu też nie. Może tutaj? Tak, tutaj. Aj, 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 ale zarzuci. Ło. Ale przód jest zniszczony strasznie. Strasznie rzuca na tych zakrętach, jak się wjeżdża pod górę. Na prostej drodze jest świetna przyczepność, ale pod górę i z góry jest masakra. O, no właśnie o tym mówię. Mm, przejechałem. No, tu się nie da biegać.
Hej, Vi. Fajnie cię widzieć.
O, po staremu.
Słuchaj, tak między nami netrunnerami. Może mogłabym się czegoś od ciebie nauczyć.
Rogue ewidentnie coś w tobie widzi. Pogadajmy. Sprzedam ci parę sztuczek jeszcze z czasów Bartmosa.
Bartmosa? Tego Bartmosa? Powiedz, że nie robisz mnie w wała.
Zanim zniknął, zaczął rozsiewać programy i prototypy lodołamaczy w najdzikszych zakątkach sieci.
Słyszałam o tej jego paranoi. Wiesz, co się z nim stało?
Nikt nie wie, ale wygrzebałem kilka z jego skarbów. Pokażę ci.
Okej. <clears throat> Okay. To jest ciekawe. A, że to są materiały, komponenty. A czemu to jest ten z tym wykrzyknikiem? No wygląda, jakby było do zadania. Weźmy to, kupmy jedno. Aha, bo to za darmo mogłem kupić. No dobra, czyli mamy gościa ze sprzedawaniem.
Jeśli masz pieniądze.
I co? Masz tę księgę? Tak jak mówiłem, Vi. Jestem poważnym człowiekiem. Masz. Tyle, na ile się umawialiśmy.
Moment. Oboje wiemy, że ten tablet jest wart większych pieniędzy.
Może. Ale umawialiśmy się na konkretną kwotę.
Od umowy można odstąpić. Zwłaszcza jeśli druga strona nie była do końca szczera.
Dobra. Niech będzie. Dostajesz premię.
No widzisz.
Robienie z tobą interesów to przyjemność. Na razie.
Da się.
Vi, nie próbuj więcej na mnie tego chwytu. Dobrze ci radzę.
No zobaczymy. A ja ci radzę, żeby ze mną nie zaczynać, ziomeczku. Kolorowy. Eee, dobra, no i co? Zdobyliśmy księgę nawet, powiedzmy sobie szczerze, nie tracąc pieniędzy, jeszcze zarobiliśmy w ciul siana. Mm, mamy dużo broni do wymiany. Znaczy do wymiany. Do sprzedania raczej bym powiedział. Sprawdźmy sobie w sumie karabin szturmowy. Gorszy. Wszystko gorsze jest od naszego karabinu szturmowego. A czy jakiś rewolwer będziemy tu mieć? Rewolwer, ale to jest na typ T, a ja chcę typ Power. Nie ma żadnego, okej. No i mamy ten karabin precyzyjny, to mnie interesuje i bardzo bym chciał jeszcze sobie tą snajperkę założyć. Snajperka mnie bardzo interesuje. Aha, budowa ciała na poziomie szóstym. Okej, czyli to chcemy teraz levelować. Dobra, mamy... Aha, to nie jest trzy, to jest trójka, żeby przewijać na bok. Dobra, nieważne. Ym, no dobra, czyli chcemy teraz w budowę w ciała na pewno iść. I teraz tak, idź do Rivera. Sprawa Piotrusia Pana jest zamknięta, więc mogłabyś już nigdy ni-, nie oglądać jego gliny. Ale rozumiem, masz ochotę poświęcić, masz ochotę poświętować wspólny sukces. Ale rodzinny obiad? Serio? Nie możecie iść do jakiejś mordowni i zapić się w trupa? No właśnie, można byłoby. Chyba zaczynasz mięknąć wi. Mm, do Rivera, do Rivera. Ale do Rivera sobie chyba skoczymy już w kolejnym odcinku, tak mi się wydaje. E, także ja dziękuję za oglądanie. Oczywiście zachęcam do subowania, do łapkowania odcinka, żeby docierał do większej ilości ludzi. E, zachęcam też do kliknięcia sobie dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o pojawiających się odcinkach oraz zapraszam na Discorda, na którym pojawiają się informacje o live'ach, które odbywają się na Twitchu. No i to chyba wszystko. Także do zobaczenia na kolejnym odcinku. Elo.